A powiedz, jeżeli chodzi o e, doping, bo ostatnio właśnie to też jest głośna sprawa, jeżeli chodzi o polski sport, e, szczególnie boks zawodowy. No Mariusz Wach złapany na dopingu. Powiedz, jak ty to oceniasz? Mariusz, faktycznie jest szansa, że tak jak on twierdzi, że on nieświadomie brał e, doping, czy, czy, czy ty jako zawodnik, no mogę powiedzieć już doświadczony, młody, ale swoje przeboksowałeś, da się nieświadomie brać doping?
Znaczy ja powiem tak, kurczę, no ja nigdy nie miałem, szczerze mówiąc, styczności jeszcze z dopingiem. I chyba nie będę miał nigdy w życiu. <laughs> Jeszcze, ale to powiedziałem jeszcze, nie planuję póki co. <laughs> E, kurczę, ciężka sytuacja, ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat. No ja Mariusza znam dosyć sporo czasu. E, może nie dobrze, ale znamy się, bo trenowaliśmy w jednym klubie. Czy można brać? No w Stanach wszystko jest możliwe. Naprawdę, Stany to jest taki piękny kraj, że, że to kurczę, tam to, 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 no to jest wszystko możliwe. Nie wiem, nie wiem, kurczę, w ogóle byłem w szoku, że, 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 że złapali Mariusza Wacha na tym dopingu. Nie chcę nikogo osądzać, nie chcę nikogo oceniać, ale no, można, można snuć różne teorie. No, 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 został złapany na dopingu. No, Mariusz Wach został złapany na dopingu, on został z tego rozliczony, on z tego będzie rozliczany dalej na pewno. No i, no i po prostu trzeba to przyjąć na klatę.
A powiedz, jak ty podchodzisz do sprawy dopingu? Bo jest Floyd Mayweather, który jest totalnie za tym, żeby niesamowicie wiele testów przeprowadzać przed każdą walką, obojętnie czy to jest walka o tytuł, czy nie, a są oponenci, no wymieńmy jego kontr, adwersarza, może tak nazwę, Manny'ego Pacquiao, zupełnie inne zdanie. Jak ty, jak ty do tego podchodzisz? Bo Tomek Adamek na przykład też tak raczej, jak zapytałem go kiedyś, to był raczej sceptyczny i mówił, że raczej to jest niepotrzebne.
Że kontrole antydopingowe nie są potrzebne, tak?
Tak, mówię, mówię o takiej wyrywkowej typowo, która jest na przykład na olimpiadach, gdzie no, nie znasz dnia ani godziny, kiedy pan z probówką pojawi się w hotelu, że ja to powiem trochę żartobliwie, no ale temat jest bardzo poważny.
Myślę, że tak. No, czy są nie są potrzebne? Myślę, że tak. No, trzeba powiedzieć odważnie, że w sporcie zawodowym był doping, jest doping i będzie doping. To jest, to, to, to tego nawet nie ma, nie, nie ma, nie ma co ukrywać. No, najlepszy właśnie przykład ostatniego, ostatniego naszego kolarza, Louisa Armstronga, no to, to Lance Armstronga, no to było no, no coś, coś, coś nienormalnie niewyobrażalnego, no to już mi się to w głowie, no kompletnie, no wszystko mu zabrali, wszystko co miał mu zabrali, no tak jakby nic nie zdobył, no nic nikt nie będzie słuchał, teraz będą mówili, że jest na dopingu. Mi się wydaje, że mogły być takie kontrole, ale na pewno nie takie bardzo wyrywkowe. No tutaj wszyscy mówią, że, że tak, że kontrole, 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 ale też jest właśnie sytuacja, powiedziałeś Floyda Mayweathera juniora i Manny'ego Pacquiao.
A powiedz, była taka sytuacja, że wyszedłeś na ring i miałeś wrażenie, że twój przeciwnik jest nakoksowany? Miałeś takie, taką sytuację, czy jeszcze nie?
Nie, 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 nie miałem takiej sytuacji. Nigdy się w ringu nad tym nie zastanawiam. Wychodzę i chcę boksować swoje. Ja nigdy się nie zastanawiam nad tym, czy mój zawodnik jest na koksie, czy nie. I myślę, że w ringu nigdy się nad tym nie będę zastanawiał. Może jak zejdę z ringu, to, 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 to wtedy bym się nad tym może pozastanawiał, ale tak to nie, nigdy nie miałem takich myśli.
Dobra, dzięki.
Dzięki wielkie.